Leszno. Kwadrans samorządowy. Audycja finansowana przez miasto Leszno.
A gościem kwadransa samorządowego jest dzisiaj pani Romana Kozub, prezes Wodociągów Leszczyńskich. Dzień dobry, pani prezes.
Dzień dobry, panie redaktorze, dzień dobry państwu.
Można powiedzieć nowa prezes, chociaż już parę miesięcy pani tą spółką włada, ale nie jest pani osobą nową w wodociągach, bo pracowała pani tutaj wcześniej.
Tak, jestem tutaj od czerwca na funkcji prezesa. Pracowałam wcześniej siedem lat z dziesięcioletnią przerwą, będąc prezesem w innych wodociągach.
W Pniewach.
W Pniewach, tak.
Przepiękne miasto, bardzo lubię.
Cieszę się niezmiernie również, y, mieszkając tam było, było to przyjemne.
Wodociągi Leszczyńskie to jedna z największych, y, chyba, nie wiem, czy M P C nie jest większy, ale to jest jedna z największych miejskich spółek.
Tak.
Strategiczna, taka można powiedzieć.
No i zarządzanie infrastrukturą krytyczną zawsze jest strategiczne, bo chodzi o bezpieczeństwo naszych mieszkańców i na tym się skupiamy.
To są, proszę Państwa, wodociągi w całym Lesznie oraz w sąsiednich gminach, bo jesteście także w Lipnie i w Święciechowie.
Dokładnie.
Oczywiście kanalizacja i co jeszcze? Oczyszczalnia ścieków oczywiście.
Tak, na tą chwilę nasza y, mała inwestycja y, o dużej wartości zbiegnie ku końcowi. Jeszcze chwileczkę potrzebujemy czasu, żeby ją ukończyć. Miała być skończona wcześniej, niestety pewne komplikacje i projektowe, i pewne komplikacje związane z wykonawcą powodują, że troszeczkę nam się ten czas przedłuża.
To jest, mówimy oczywiście o modernizacji oczyszczalni ścieków.
Tak.
To jest inwestycja już od dobrych paru lat prowadzona. Wiem, że w trzech etapach zdaje się, tak?
Ogólnie projekt pierwotny był założony na cztery etapy. Pierwszy etap to był zakup prasy, został to wykonany w dwa tysiące dwudziestym pierwszym, dwudziestym drugim roku. Od dwudziestego drugiego biegnie już rozbudowa a, i ta modernizacja, która tak naprawdę powoduje, że ten obiekt z powrotem wróci do swoich funkcji. Musimy wspomnieć o tym, że pierwotny obiekt został oddany do użytku w dwutysięcznym roku, czyli robimy remonty po dwudziestu dwóch latach, gdzie technologia całkowicie się zmieniła.
Dzięki temu mieszkańcy co będą mieli?
No dzięki temu mieszkańcy będą mieli gwarancję, że wszystkie ścieki oczyszczone, tak naprawdę trafiające później już do Rowu Polskiego, będą prawidłowo oczyszczone, spełniały będą wszystkie parametry. Jesteśmy w stanie przyjąć więcej. Patrzmy na to, jak nasze miasto i nasza gmina się rozrasta. Jest to naprawdę w sposób piorunujący. Widzimy to w ilości ścieków, które dopływają do nas. Musimy na to reagować i reagujemy.
A czy dzięki tej modernizacji będziecie mogli zwiększyć moce przerobowe?
Oczywiście, jesteśmy na to przygotowani. Poszerzamy zakres swoich możliwości i zakres przyjmowania tych ścieków. Widać, jak spółka rozwija się w kierunku Święciechowy, jakie kolejne gminy się do nas pragną przyłączyć, chcą się przyłączyć, więc robimy to.
A jakie gminy chcą się przyłączyć?
Mówimy na tą chwilę jeszcze o wioskach, ale być może będziemy współpracować z kolejną gminą.
A zdradzi pani, z jaką gminą się toczą rozmowy?
Niestety jeszcze nie mogę.
Obstawiam Rydzynę, ale nie wiem, czy się nie mylę.
Nie, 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 nie w, nie w tym kierunku.
Nie w tym kierunku.
Nie w tym kierunku.
A, teraz, a ile czasu potrzeba, żeby pani ujawniła tę tajemnicę z firmy?
Powiedzmy tak, to są pierwotne, wstępne rozmowy były z panem wójtem.
rozważa różne możliwości po prostu na swoim terenie inwestycji i to z tego tytułu.
Mhm. I możemy spokojnie, znaczy możemy, możecie ich spokojnie objąć, przyjmować ich ścieki, dostarczać im wodę.
Tak. My jako mieszkańcy mamy możliwość w naszej spółce, tak.
Poza...
Odbieramy ścieki. Tu mówimy tylko i wyłącznie o odbiorze ścieków.
Aha, czyli nie o wodociągu.
Nie. Nie, nie, nie.
Jeżeli idzie o wasze inwestycje, no jest, to jest ta duża inwestycja w Henrykowie, bo tam jest kilkadziesiąt milionów, zdaje się, prawda?
No powyżej czterdziestu milionów netto na tą chwilę ten etap, o którym mówimy. Myślę, że przed nami kolejny etap.
A ten kolejny to będzie?
Kolejny etap to po około sześćdziesięciu milionów. Ale już wtedy mówimy o tym, że spółka będzie inwestowała, ponieważ musimy spełnić pewne wymagania prawne e, dotyczące spełniania e, samowystarczalności energetycznej do dwa tysiące czterdziestego roku i z tego powodu będziemy wchodzić w biogaz i kogenerację, czyli wykorzystywać ciepło z osadów, spalanie osadów i przetwarzanie ciepła już, żeby być samowystarczalnym.
Czyli na, na Henrykowie powstałaby taka instalacja kogeneracyjna.
Tak jest.
Duża.
Duża.
I to, tak jak pani mówi, napędzana ściekami.
Napędzana częściowo ściekami, częściowo osadem ściekowym już, czyli tym ostatnim elementem, który na tą chwilę jest dużo, dużo, bardzo dużo problematyczny.
I to jest perspektywa jakiej przyszłości?
Jeżeli Rada Nadzorcza, a później Zgromadzenie Wspólników wyrazi taką zgodę i podejmie takową uchwałę, to chcielibyśmy od przyszłego roku rozpocząć już proces przetargowy.
A budowa rok, dwa, dwa.
Dwa. Dwa lata, tak.
Czyli dwa tysiące dwudziesty siódmy.
dwa tysiące dwudziesty siódmy, początek dwa tysiące dwudziestego ósmego, zależy jak pójdą przetargi.
I nie będziecie prądu potrzebować.
No w tym momencie już prawdopodobnie nie.
I nie będzie musiał za to klient płacić, że wie, że potrzebujecie prądu.
No wiadomo, że kwestie inwestycji są do opłacenia przez klienta, ale no wtedy umniejszamy te wartości z prądu, czyli tak, to powinno się troszeczkę gdzieś tam zazębiać. W pierwszych etapach oczywiście nie, ale później już tak.
Poza tymi dużymi inwestycjami, takimi jak właśnie modernizacja oczyszczalni ścieków, M P W I K prowadzi całą masę takich no, drobniejszych, można powiedzieć. Yy, na przykład teraz po sąsiedzku, przy okazji tak. przebudowy Racławickiej, wy tam także swoje rzeczy wkopujecie.
Można powiedzieć tak, że przy tych dużych inwestycjach na te mniejsze jest bardzo mało środków, więc jest to bardzo trudne zadanie na tą chwilę dla spółki, żeby pogodzić duże inwestycje, no, które są konieczne na tą chwilę, z drobnymi inwestycjami, mniejszymi inwestycjami, ale bardzo ważnymi inwestycjami. Skupiamy się na tą chwilę na tym, żeby współpracować z miastem i wykonujemy pracę pod drogami, które są wykonywane nawierzchnie drogowe, żeby już tego drugi raz nie kopać, tak? Mhm. Czyli dzisiaj skupiamy się na Racławickiej, ale także ulica Energetyków, ulica Batorego, tam są prace na Zatorzu, ulica Piaskowa, wymiana kanalizacji, wymiana wodociągu. Jesteśmy w okolicy ulicy Szybowników, czyli w tej bocznej części ulicy Szybowników. Tam się też rozpoczną prace. Najpierw nasze, później wejdzie wykonawca, żeby wykonać dalej już drogi.
Czyli przed wami to będzie duża inwestycja, bo Święciechowską już pan prezydent zapowiada, że w przyszłym roku już chcieliby ją zacząć.
I
Święciechowska, Królowej Jadwigi, są tematy dotyczące ulicy Szpitalnej i Kiepury. No tak, na te staramy się znaleźć środki, bo niestety budżet spółki i kwestie związane z finansami, które możemy przeznaczyć na budowę sieci, to jest dość trudny temat na tą chwilę, ale tak staramy się znaleźć środki na to, żeby podołać inwestycjom miejskim.
no właśnie, bo to jest zawsze tak, miasto jak informuje o różnego rodzaju przebudowach, to mówi, my robimy drogę, chodnik, lampy, tak. a, a poza tym wodociągi prowadzą swoją inwestycję. Tak. Czyli jak rozumiem, miasto wam za to nie płaci.
My wykonujemy równolegle inwestycje razem z miastem.
I sami sobie za to musicie zapłacić.
No patrzmy na to, że my nie produkujemy pieniędzy i ich nie zdobywamy, czyli płacą za to mieszkańcy.
No ale w, no ale w tym sensie, że z budżetu miasta nie dostajecie na to pieniędzy.
Jednim, tak. Tak, z budżetu miasta nie jest na to przewidziane. Być może będzie konieczność wsparcia miasta, jeżeli się okaże, że finansowanie na tą chwilę, te inwestycje są dość duże, tak? Przy Królowej Jadwigi na tą chwilę mówimy o kwocie około pięciu milionów na samą przebudowę sieci wodociągowej. To są szacunkowe na tą chwilę wartości, bo jeszcze nie mamy kosztorysów. Kolejne ulice to są kolejne kwoty, więc tak.
Święciechowska?
Dużo.
Dużo więcej?
Nie, mniej.
Mniej.
Około trzech milionów. trzy, trzy i pół miliona.
Nowa droga, bo też już pan prezydent za, tak. zasygnalizował, nowa droga na Gronowo od Ronda Antoniny, czy tam także sieć?
Na tą chwilę sieci tam nie ma potrzeby, ponieważ te tereny, jak widzimy, są dziewicze, są wykorzystywane rolniczo, w związku z tym na tą chwilę nie będziemy ich uzbrajać. Zostanie tam dla nas pas eksploatacyjny zostawiony. Tak jesteśmy uzgodnieni, żeby nie niszczyć tej nawierzchni drogowej, a pójść w pasie eksploatacyjnym drogi z boku.
No tak, bo docelowo tam osiedla mają powstać.
Dokładnie tak.
Na, w planie zagospodarowania przestrzennego to jest wyrysowane. A a propos właśnie zbrojenia terenów pod inwestycje, tutaj także jest to realizowane?
No, cały czas patrzymy na to, jakie są potrzeby miasta, potrzeby mieszkańców. Bardzo wielu naszych klientów, szczególnie tych, którzy budują mieszkania i, i domy na sprzedaż, częściowo pokrywa koszty samemu i buduje to w formie takiego inwestora zastępczego, żeby móc uzbroić te tereny szybciej.
Jeszcze chcę zapytać o jedną rzecz, bo rzeczywiście ten front inwestycyjny szeroki, tak jak pani szczerze powiedziała i cenię tę szczerość, płacą tak naprawdę za to wasi klienci, czyli mieszkańcy. No i właśnie, czy te wielkie inwestycje, czy to Henrykowo, czy te drogi, czy to się będzie przekładać na rachunki?
Dzisiaj mamy taryfę, która weszła w lipcu. To jest nasz drugi rok taryfy. Po, miesiąc, po zakończeniu inwestycji Henrykowa będziemy analizować to. Na tą chwilę mamy na przyszły rok jeszcze taryfę zapewnioną i zatwierdzoną przez Wody Polskie. W związku z tym będziemy to analizować. Dzisiaj panu redaktorowi nie odpowiem.
Ale taryfa na przyszły rok już jest znana.
Jest. Tak, taryfa jest znana, jest na naszej stronie. Można spojrzeć na stronie Wodociągów Leszczyńskich, jest taryfa znana.
I żadnej zmiany państwo tutaj nie przygotowują.
Na tą chwilę nie pracujemy nad zmianami taryfy.
Na tą chwilę.
Zawsze pamiętajcie, tak zawsze politycy mówią. Na tą chwilę nie, a potem zobaczymy. I, i na koniec, pani prezes, jeszcze jedna rzecz, bo tak um, właściwie zbiegło się z początkiem pani urzędowania y, ta akcja pomocy powodzianom. Y, wodociągi były, przypominam, tym hubem, jeżeli idzie o pomoc wysyłaną tam na południe.
Tak.
Y, Jak to zagrało? Czy możemy też podsumować?
Powiem szczerze, że tak jak podsumowywałam to na sesji, no wywieźliśmy trzydzieści na tą chwilę już trzy transporty. Zostało to, była to pomoc celowana. Konkretnie staraliśmy się dzwonić, kontaktować z mieszkańcami, z gminami. Oczywiście nie było to wywożone do mieszkańców, tylko konkretnie do, do służb, tak? Czy do firm wodociągowych, z którymi współpracujemy i, i znamy się dobrze i one dawały nam kontakty do, do wójtów, burmistrzów, y, osób zajmujących się już typowo zarządzaniem kryzysowym. Musimy powiedzieć o tym, że to, co było ważne dla nas, pomogliśmy także w miejscu, w którym powódź nie doszła, ale walczyli ludzie na wałach. Mieszkańcy Leszna swoją pomocą wsparli gminy przy, do miejscowości aż Krosno Odrzańskie, bo do tamtąd star, star, nasza pomoc dotarła. Tam docierały ostatnie nasze tiry z wodą, za co bardzo dziękujemy, bo, bo ta pomoc była niezbędna, żeby ci ludzie obronili swoje miejsca tak naprawdę życia.
Już rozumiem, magazyny puste, wszystko wywiezione, co miało być.
Magazyny puste, tak.
I już transporty nie są organizowane.
Nie, na tą chwilę nie. Widzimy zresztą, że na tą chwilę już ta pomoc też nie jest potrzebna, nie ma chęci wsparcia, tak? Żadna chyba z miejscowości już nie organizuje żadnych zbiórek, więc będziemy czekać, jak się sytuacja będzie rozwijała, tak jak wspominałam. Być może, jeżeli będzie takowa potrzeba, wrócimy do tego później, ale na razie nie.
Ja widziałem, że nawet już jakieś podziękowania zdążyła pani dostać od jakichś gmin.
Tak. To nie ja, to proszę pamiętać, że przyszło to osobowo na mnie, ale to jest dla mieszkańców miasta Leszna.
Bardzo serdecznie dziękuję. Pani Romana Kozub, prezes Wodociągów Leszczyńskich, była naszym gościem.
Dziękuję bardzo.
Leszno. Kwadrans samorządowy. Audycja finansowana przez miasto Leszno.